Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wyrzutnię Titanium Salute od Piromaxa. Sama wyrzutnia kosztuje trzydzieści dwa złotisze. Tu mamy ląd, gdzie powinniśmy odpalać. Jak Państwo widzą. Kategoria F dwa. Sama wyrzutnia posiada sobie sto siedemdziesiąt pięć gram neku. Posiada też certyfikat C E tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Rok produkcji dwa tysiące siedemnasty. No. Tu posiada, no to standardowo, jak przy każdej wyrzutni, że to jest i tak dalej, materiał wybuchowy. Tu mamy strzałkę skierowaną, gdzie, powi-, gdzie powinna być wyrzutnia, w stronę, no, w stronę skierowana, yy, widowni i tak dalej. No. W sumie tak. Przede wszystkim zobaczymy, no. Przede wszystkim pamiętajcie, żeby zawsze stąd, gdzie tu mata pisze ląd fuse, tu jest właśnie start główny. Ląd rezerwowy służy jako w razie czego jakby wam wyrzutnia nie odpaliła, no to odpala to właśnie sobie ten ląd rezerwowy, ale przede wszystkim wam nie odpali. Początkowo poczekajmy te piętnaście minut, bo może w razie czego wypalić i będzie nieszczęście i tak dalej. No. Nie odpaliła, no to odpalamy wtedy ten rezerwowy, co tu mata i no i to co, że żeby wam się nie przewróciła, no to może ta zastosować kostki brukowe na przykład, żeby taka wyrzuteńka się nie ten nie obaliła na przykład tak, jak wam zademonstruję. Może się obalić tak, może strzelać na różne sz-, strony. No. Co jeszcze możemy zastosować? Możemy zastosować na palecie takie pręty metalowe, obłożyć z drugiej strony, wtedy ona jest stabilna, nie przewróci się. Możemy jeszcze piachem obsypać, jeszcze czymś tam zamocować, no i wtedy cieszymy się efektem i, i to tyle, no. Kategorię wam już mówiłem, kategoria F dwa i tak dalej. Co wam to mówić, żeby, żeby wam nie przedłużać.
No to ten, no jeszcze powiedzmy, bym wam kurczę zapomniał powiedzieć, kod produktu P X, P X B dwieście jedenaście trzy. No to co? To było wszystko na tyle. Widzimy już z testem wyrzutni. No i wiadomo, nie zapomnijcie o subiku, lajku, dzwoneczku. Ciao! Siemanko, to ja z powrotem. No to co, dziś tak mówiłem wam. Yy, pamiętajcie, żeby jak odpala, to zawsze nie nachylać się nad wyrzutnią, nie? To by było na tyle, moi kochani. No i co, widzimy już w następnym odcinku z testem wyrzutni. I co, nie zapomnij to wiadomo subować, żebym szedł do przodu i tak dalej. O lajku, dzwoneczku, o udostępnieniu. No i, no i życzę wam wszystkiego dobrego, nie? Bezpiecznego strzelania, nie? Pa!